Przede wszystkim, żeby wykasować poziom wskaźnika paliwa w przypadku, gdy ma się instalację gazową, najważniejsze jest to, żeby ustawić przy ilości kilometrów nie trip A, nie trip B, tylko trzeba ustawić O D O. Bez O D O nic się nie stanie. Ja specjalnie kierownicę mam pod skosem, żeby widać trochę tutaj było klucz w, w, w dolnym rogu. Najważniejsze to, żeby klucz wyciągnąć, wciskać przycisk. Ja specjalnie tak zrobię, żeby było może lepiej widać. Trzymać kilka sekund, włożyć kluczyk, przekręcić, odkręcić, przekręcić, puścić. Koniec. Nie wiem, czy było widać, wskazówka się podniosła. Niewiele, bo akurat niewiele jeździłem. I tyle. Tak się kasuje poziom wskaźnika paliwa. Resetuje.